Dzisiaj kolejny odcinek z naszym ekspertem Damianem Lewińskim, który dziś nam opowie o najważniejszych, takich najbardziej niewybaczalnych błędach akwarystycznych. Mówimy tutaj dzisiaj akurat o akwarystyce słodkowodnej, ale Damian równie dobrze zna się na akwarystyce morskiej. Niestety ostatni odcinek, szkoda, może kiedyś jeszcze uda się nagrać jakiś wywiad z Damianem, ale wydaje mi się, że to co najlepsze zostawiłem na koniec. Zapraszam po krótkim intro na film. Aquascaping T V. Witam w moim świecie akwarystyki naturalnej. Dzisiaj z takim naprawdę wielkim żalem e, chciałbym Was poinformować, że będzie ostatni odcinek z naszym ekspertem od akwarystyki słodkowodnej, także od akwarystyki morskiej, Damianem Lewińskim. Ale powiem Wam dla pocieszenia, że w tym ostatnim odcinku będzie naprawdę ciekawie, będzie można się dowiedzieć wielu, wielu ciekawych rzeczy. Ok, żeby nie przedłużać, zapraszam na film. Ok, teraz największe błędy akwarystyczne, które spotkacie w akwariach słodkowodnych, bo tylko o słodkowodnych mówimy.
Słodkowodne, tak.
No dobra, co tam było takiego?
Zaczniemy tutaj od takiej podstawowej rzeczy, którą większość akwarystów, e, którzy zajmują się e, akwarystyką dorywczo, e, niszczą sobie zbiornik. To jest niebadanie P H. Jeśli wpuścisz rybki i nie zbadasz P H, no, na bank rozwalisz sobie zbiornik. E, chyba że masz fart i akurat jest dobra woda w kranówce, ale rzadko to się zdarza. Kolejnym takim problemem jest zakładanie e, zbiornika w złym miejscu. Jeśli założysz zbiornik gdzieś za blisko okna, to e, nawet jeśli będziesz miał najlepsze lampy i super oświetlenie, e, to i tak skończy się to inwazją glonów.
Jeszcze tutaj ja dodam, że niektóre po prostu gatunki ryb nie lubią po prostu, jak koło nich się przechodzi co chwilę, tak?
Tak. E, to jest też taki dosyć zacny błąd, e, wybieranie gatunków, które nie odpowiadają naszym e, lokalowym, że tak powiem,
Możliwości, możliwości.
preferencjom i, mo- tak, i możliwościom. Na przykład, tak powiem tutaj o jednym gatunku, który ja miałem przyjemność hodować w akwarium, to jest kruszczyk wielkołuski. Kupiłem tą rybę, mi się podobała, była duża, fajna, sprawdziłem jej wymagania, idealnie pasowała do mojego zbiornika zarowaną. Okazało się, że kruszczyki wielkołuskie rozwalały sobie głowę regularnie o szyby w atakach paniki, gdy ktoś przechodził koło zbiornika. Zbiornik był tak usytuowany, że wchodząc i wychodząc do mieszkania zawsze trzeba było przejść koło tego akwarium. One sobie z tym nie radziły, skończyło się to tak, że musiałem je oddać, bo w moim zbiorniku totalnie nie dawały sobie rady. Takim kolejnym błędem, jeśli chodzi o akwarystykę, jest zbyt duże oświetlenie. Wiele osób zapomina o tym, że nie ilość watów, która świeci nad akwarium, jest wyznacznikiem tego, jak będą nam rosły rośliny, tylko jak będziemy zbiornik prowadzić. Miałem kilku takich znajomych, którzy zapętlili się w tym, dając tak dużą ilość światła, że jedyne co dawało radę użyć w takim akwarium, to była sinica.
Bo czym więcej światła, tym więcej trzeba lać nawozów i tym więcej C O dwa.
Tym... Tak.
A jak ktoś o tym zapomni, no to niestety później są glony.
Tak. W dodatku zbyt duża ilość światła powoduje stres oksydacyjny u roślin, które po prostu zostają spalone przez takie zbyt mocne oświetlenie i to nie wygląda zbyt fajnie. Rośliny nie wyglądają naturalnie.
Jeśli jeszcze jak o tym świetle, to też trzeba powiedzieć o rybach, nie? Niektóre lubią ryby po prostu półmrok.
O, ta, tak, tak. Brak kryjówek i totalne prześwietlenie akwarium prowadzi do stresu, o którym już Wam mówiliśmy w wcześniejszym odcinku, i ten stres prowadzi do tego, że ryby chorują. Czasem wystarczy mieć zbyt duże oświetlenie w akwarium, żeby spowodować to, że ryby nam będą chorowały, niezależnie od tego, co tam wpuścimy.
Jeszcze coś mamy?
Mamy, mamy bardzo dużo.
No bo...
<laughs> Starzenie się wody w akwarium. Część akwarystów prowadzi zbiornik w ten sposób, że nie robią w ogóle żadnych podmianek, tylko dolewają kranówki. W tym momencie ilość soli, która kumuluje się w zbiorniku, jest tak ogromna, a woda się tak mocno starzeje, że każda nowa ryba, którą wpuszczamy do zbiornika, nam zdechnie. Jest to spowodowane tym, że warunki stają się abiotyczne w takim akwarium. Nasze rybki mogą żyć, ale każda inna, którą wpuścimy, zdechnie. Jest to dosyć częste u akwarystów, dlatego warto o tym powiedzieć.
Dlatego mówimy nieraz o tym, żeby pod-, robić podmiany wody w akwarium, a niektórzy akwaryści mówią, ja nie robię i u mnie ryby żyją.
Tak, żyją, ale tylko te, które ma.
To, ale tylko te, ta, a później jak kupi nowe, to będą...
To zdechną. Tak samo jest problem z rybami, które oddamy komuś. Ja miałem takiego znajomego, który miał bardzo ładne mieczyki. Naprawdę bardzo ładne mieczyki, tylko chwalił się tym, że od osiemnastu lat nie robił u nich podmianek, tylko dolewał wodę. Woda była tak u nich stara, że nawet kropelkowe dolewanie przez kilka dni nie pozwalało utrzymać takiego mieczyka przy życiu.
Azotany, które tam były, były niemierzalne nawet przy wielokrotnym rozcieńczeniu.
To już,
Także możecie sobie wyobrazić, jak bardzo stara to była woda.
to już jakieś ekstremalne naprawdę przypadki.
Ekstremalne. Były to piękne mieczyki, ale nie dało się ich utrzymać w normalnych warunkach.
Jeszcze coś mamy?
Mamy. E, mamy na przykład...
No nie mów, że aż tak dużo ludzie błędów akwarystycznych <laughs> popełniają.
Robią. Naprawdę ilość błędów jest tak duża prawie jak ilość akwarystów. Tak, można o tym długo gadać. E, jednym z takich błędów jest też e, karmienie. Karmienie w, e, zaraz po tym, jak e, zapalimy światło. Ryby wtedy są dosyć mocno zestresowane i nie chcą jeść. Gdy ryba śpi, nie podejmie pokarmu, granulat bardzo szybko się rozpuszcza w wodzie, traci smak, zwłaszcza przy karmach płatkowanych. Jeśli ryba od razu nie podejmie takiego pokarmu, po jakimś czasie pokarm staje się dla niej niesmaczny i ryby nie chcą go jeść, dlatego zabrudzają sobie akwarium, a ryba i tak nic z tego nie skorzysta, i tak z tego nie skorzysta. Um,
Ryby sobie nie zabrudzają akwarium, tylko akwaryści.
akwaryści im zabrudzają, tak. Um, I taka koronna rzecz, jeśli chodzi o niszczenie swojego własnego akwarium i robienie sobie problemów, to yy, nadgorliwość akwarystów. Yy, gdy taki akwarysta robi podmianę, yy, czyszczenie filtrów yy, i w dodatku jeszcze przycinanie roślin w zbiorniku i w, yy, inne dziwne zabiegi, które jego względem po, po, jego mniemaniu powodują to, że akwarium będzie czystsze, rozwala sobie całkowicie biologię, powoduje zachwianie równowagi biologicznej, która jak wiadomo jest bardzo ważna w akwarium i yy, doprowadza do tego, że ryby zdychają z powodu yy, czy to azotynów, czy amoniaku, który pojawia się w zbiorniku.
Coś jeszcze mamy?
No, takie podstawowe błędy. Myślę, że w komentarzach jesteście w stanie nam napisać o swoich innych ciekawych błędach, które popełniliście. Każdy ma takie wstydliwe rzeczy, którymi nie chciałby się chwalić, ale jest to pożyteczne, warto o tym mówić, dlatego że wszyscy uczymy się na błędach, lepiej na czyichś niż na swoich.
Ja osobiście nie będę pisał pod swoim filmem swoich błędów, dlatego że po prostu byłem tak wspaniałomyślny, że wszystkie błędy na tym kanale moje są <laughs> udokumentowane. Także cóż, kolejny fajny filmik. Wydaje mi się, że możecie śmiało pisać te swoje błędy, które jeszcze tutaj nie były dzisiaj poruszone. Na koniec przypominam, że moim i waszym gościem był Damian Lewiński, ekspert od akwarystyki słodkowodnej i morskiej. Chciałbym Ci podziękować, Damian, że chciałeś podzielić się swoją bardzo dużą wiedzą z nami. Niestety muszę Wam powiedzieć, że dzisiejszy film będzie ostatnim filmem z tej serii. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się z Damianem spotkamy i porozmawiamy po prostu o akwarystyce.
Dziękuję tutaj wszystkim wspierającym. Dzięki Wam powstają takie filmy i wszystkich tych, którzy chcieliby wesprzeć mój kanał, zachęcam do po prostu zakładki Wesprzyj. Dzięki po prostu wsparciu Waszemu powstają filmy jeszcze w lepszej jakości, z ciekawymi ludźmi. No i chyba na tym nam wszystkim zależy, żeby po prostu kanał Aquascaping T V rozwijał się. To będzie też z pożytkiem na pewno dla Was. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, jakie Wy największe błędy popełniliście do tej pory w akwarystyce. Napiszcie, skomentujcie. To naprawdę ważne. Dodatkowo proszę, jak zwykle, żebyście ocenili film. W dzisiejszym odcinku to tyle. Zapraszam już na kolejny odcinek, który już niebawem, mam nadzieję. No niestety przychodzi wiosna, coraz mniej Was na kanale. No i ja też czuję wiosnę i też yy, chyba coraz mniej chęci mam do robienia filmów. Mam nadzieję, że się to zmieni. Zobaczymy, jak to będzie. W dzisiejszym odcinku to tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia już niebawem. Na razie. Cześć.